Przyjechaliśmy sobie dzisiaj na grilla. W końcu jest pogoda na takie rzeczy.
Dzień dobry, dzień dobry.
Mamy ze sobą Liamcia i to jego pierwszy grill.
Przywitaj się, gościu.
Wygląda tak cudownie dzisiaj, jak taki mały ogrodnik.
Złapał mnie za brodę. Czasem jak mnie pociągnie za brodę.
<laughs> Powiedz mi coś na ten temat, no. Podoba ci się? Na świeżym powietrzu, prawie na słoneczku. <laughs> Super, co?
Dobra, najwyższa pora odpalić gryla. Grill nam się elegancko rozpala, a tam w górze lata, ja nie wiem co to jest, bo się totalnie na tym nie znam.
Ale coś na nas poluje.
Ale coś takiego właśnie drapieżnikowego i przed chwilą w tym miejscu się dwa takie chędożyły. <laughs> Dlatego mówię Okci, żeby pilnowała bimboszka, bo
Porwie nam dzidzie.
on z góry tam może nie widzi, czy to duże, czy małe i może próbować podlecieć. Co prawda pewnie jest za duży. Znaczy ten gość jest pewnie za duży dla niego. O, dokładnie.
No nie, jesteś malutki.
<laughs> Bo tamto wbrew pozorom nie było wcale takie wielkie, więc pewnie by podleciał troszkę niżej, by zobaczył, że to nie ten.
To go wie.
Ale trzeba uważać w takich sytuacjach.
Dobra, ale boczek z grilla to jest życie.
Nic nie ma podjazdu do boczku z grilla i nic nie zmieni mojego zdania. Nic i nikt nie zmieni mojego zdania, naprawdę.
Nawet nie karkóweczka, nawet nie kiełbaska.
Nie, boczek, no, boczek tak.
Boczuś.
No i koniec grilla, skończyło się grillowanie, jedzenie mamy już całe wciągnięte, prawie całe, bo my oczywiście jak zwykle, byleby nie zabrakło, my zawsze musimy sobie nakupić cały wór żarcia.
No, przed chwilą nawiedziła nas taka jaszczura.
No, wielka była.
Plądrowała nam tutaj <laughs> piknik.
No, była tu w moich gaciach i szukała jedzenia <laughs> chyba tam, bo akurat obok była kiełbacha i wie, coś tam czuła, coś...
No, może zjadła kawałek.
A może, coś tam czuła. Gościu nam towarzyszył cały czas. Można powiedzieć, że wcale nie był taki gramper, chociaż troszkę taki był, prawda gościu? Byłeś taki, czy nie? No, troszeczkę tylko. O, a skoro my już zjedliśmy prawie wszystko, minęły gdzieś ze dwie, no ze dwie godziny może, no to powoli będziemy uciekać. Powoli, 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 ale już no czas.
A jutro przyjeżdża do nas Ola ze swoją rodzinką.
Kto? O Jezus, ta celebrytka z Dolnego Śląska?
Dokładnie. Więc prawdopodobnie widzimy się dopiero jutro razem z nimi.
No tak, tak zrobimy. Zrobimy teleport teraz, nie?
I
Pożegnał się, pa!
Wiecie co, obejrzeliśmy właśnie tego klipa, jak się wydarł.
To jest taki demon! A najlepsze jest to, że my chodzimy tak po sklepie z nim, z wózkiem i z wózka właśnie takie ryki.
Ale właśnie nie to, że on coś tam guga czy coś, tylko no, coś takiego. I my go tego nie nauczyliśmy. Nie, nie, nie. Gościu, ja poszedłem po aparat, a ty mi się tu obróciłeś elegancko. Jesteś gotowy na spotkanie? Bo zaraz będą. Już zjechali z promu i się powinni za jakieś 5 minut u nas pojawić. O, przepraszam, przepraszam, żartowałem, tylko żartowałem. Hello, witamy was w drugiej części vloga.
Hello! Chodź, Jasiu, chodź.
Nie tego się spodziewał.
A czego?
No bo on mówi do cioci Marty, bo Dominik powiedział, że idziemy do cioci i wujka.
Może być Marta, też ładnie.
Do cioci Marty. Co? Czekaj, się się witała.
No chodźcie, chodźcie.
Patrzcie, no przyjechali do nas goście i tak, No,
I to z wielkiego świata przyjechali, chciałbym podkreślić, że z Bolesławca.
<laughs> Bolszewicka.
Z Bolszewicka, no.
Ugotowaliśmy obiad, upiekłam ciasto. No nic tylko...
I naczynia umyliśmy też.
Co? Ja nie wierzę w to, że spotykamy się drugi raz w jednym miesiącu. To jest coś niesamowitego.
A no rzeczywiście.
No. Teraz się nie będziemy widzieć przez rok. <laughs>
No. Nie, czekaj, teraz wasza kolej. <laughs>
No, to przyjedziemy do was na roczek w grudniu czy styczniu.
Dobra, w styczniu. <laughs> Grudzień to za dużo wydatków.
Wybraliśmy się na spacerek i oczywiście Kapi wysłał kogo, żeby wykupić bilecik do parkowania? Mnie! Nie mógł sam pójść. O, Domin, chodź, pójdziesz ze mną. Ja jestem mężczyzną w tym związku. <laughs> Co? No i dobrze.
Idziemy bilet kupić.
Tak, ostatnio podobno ktoś napisał, że uciekłeś przed nami, jak przyjeżdżaliśmy. Obraziłeś się, nie chciałeś się z nami widzieć.
Nie, chciałem, żebyście byli, wiecie, najedzeni, tak.
<laughs> Na jedzeniu właśnie, to się docenia. No kurczę, ludzie lubią sobie wymyślać dramy.
To co ja będę ten was witać przy pustym stole, tak.
Gołymi, pustymi rękoma, nie? No, a my dostaliśmy świeżutkie, pyszniutkie, cieplutkie jedzonko. To my czekaliśmy na jedzenie, a nie jedzenie na nas.
Tak, dokładnie.
<laughs> Siedzimy sobie na placu zabaw, tylko na innej ławce niż 2 lata temu.
Bo tamtej nie ma. A nie, jest. Tam, tamta.
Jest, tylko zajęta.
Już nie. <laughs>
I 2 lata temu byliśmy tutaj tylko z Klarą i Jasiem. No i z Kapiem i Dominem. <laughs>
To ma mały szczegół.
A teraz mamy jeszcze wózki. Tam za nami jeszcze jest Ola z Dominem i dzieciakami. Już się pożegnaliśmy i lecimy do domu. Musimy odebrać jeszcze po drodze paczkę i jedziemy na makro, bo jesteśmy głodni.
Tak, no.
A w sumie nie mamy nic do jedzenia w domu.
Okcia jest głodna, ja nie jestem głodny. Mamy z grilla rzeczy, znaczy na grilla rzeczy.
No fajnie, na grilla rzeczy sobie zrobię na patelni.
No.
Nie, to czeka na grilla, na którym dopiero co byliśmy.
To proste, że to się może nie doczekać już.
<laughs> Dobra, czekaj, bo muszę zapiąć pasy. Spokojnie, zapinam pasy.
Fire.
Wróciliśmy do domu, byliśmy po paczki. I mam tutaj nowe książki do kolekcji. Kupiłam, może przeczytam. <laughs> Tu jak widzicie jest taka, którą już wam pokazywałam. Zaczęłam ją. Zaczęłam.
I to chyba zaczęłaś pierwszego dnia, czy tam drugiego dnia, jak ją dostałaś i od tego momentu nie liznęłaś jej więcej.
Tak. No, bo ja nie mam czasu na takie rzeczy. W każdym razie moja kolejna książka do kolekcji to jest ta. I oczywiście Bobas lubi wybór, ponieważ Liamek ma już 4,5 miesiąca, więc wielkimi
Ile?
krokami zbliża się rozszerzanie diety. Mamy jeszcze czas, żeby dowiedzieć się wszystkiego i kupić potrzebne rzeczy, ale już właśnie, ale kotek...
To ty chłopiec. Kotek na grzałce sobie siedzi.
Ja się na nic nie nastawiam, wszystko zależy od Liamka.
Nie będzie chciał jeść, trudno.
<laughs> Nie będzie chciał jeść, to nie. To znaczy tak, nastawiłam się na BLW, ale wiadomo, że jeżeli on długo nie będzie gotowy, no to nie będę go do tego zmuszać i tak dalej, więc no jakby zamysł jest na BLW, ale to się dostosuje do tego, co on będzie chciał. Wy możecie dać mi znać, co polecacie do rozszerzania diety. Przede wszystkim szukam powoli krzesełka.
Ja brokuła.
To jest no chyba najważniejsza rzecz aktualnie i naprawdę nie mogę się zdecydować. No wiem, że jeszcze mam sporo czasu, ale chciałabym już mieć wybrane i później sobie na szybko zamówić, a nie 2 dni przed rozpoczęciem rozszerzania diety szukać bez celu i wybrać nie takie, które bym chciała. Więc dajcie koniecznie znać, jakby co, to nie chcę tego z Ikei. No, a reszta to nie wiem, muszę zobaczyć.
Bo nie.
<laughs> Jeszcze jedną rzeczą, którą odebraliśmy z paczkomatu, jest coś takiego. Nie do końca wiem, jak to się nazywa, ale hub.
To jest hub.
H, U.
Ja zawsze jestem taka podekscytowana, jak przychodzą do nas jakieś paczki, a potem nagle wyjmuję z nich coś takiego i mam takie... <laughs> Ale zakładam, że jest na to potrzebne. I kolejną rzeczą, właściwie ostatnią, jest taka wielka paka. Jest to prezent dla Liamcia od firmy Cotton Kite. Napisali do nas na Instagramie, czy chcielibyśmy wypróbować ich rzeczy, bo są nową firmą, więc uznałam, że to bardzo fajny pomysł. Pamiętam, jak zaczęła się pandemia, to wszyscy tak, wiecie, naciskali na to, żeby wspierać lokalne biznesy, polskie biznesy.
A na szczęście już wszyscy zapomnieli o tym.
Tak, ale już wszyscy zapomnieli, więc chętnie pomożemy mniejszej firmie. Dam wam do nich wszystkie informacje w opisie. I między innymi dostaliśmy taki śpiworek. Ja się bardzo z tego cieszę, <laughs> ponieważ mamy tylko jeden aktualnie i bardzo często muszę go prać.
No i wiemy, że jeden to jest jednak troszkę za mało.
<laughs> W naszym przypadku tak, <laughs> więc bardzo się cieszymy, że mamy tutaj drugi. Tam na tej stronie widziałam trzy wzory. My wybraliśmy sobie o ten. Taki letni, nie? Z owockami. Tu mamy agrest, jabłuszko.
No, taki wiosenny taki.
<laughs> Do tego dostaliśmy też komplet pościeli. No to troszeczkę poczeka na Liamka, bo właśnie on śpi na razie w śpiworku. Ale super, bo jest taka poduszeczka cieniutka i właśnie kołderka. To wszystko jest w tym samym wzorze. Tutaj mamy jeszcze, co to jest? O, otulacz bambusowy. To fajnie na takie letnie wieczorki, na wiosnę.
Na balkonie na przykład.
Bardzo fajnie. Na balkonie, no naszym. <laughs> Tutaj mamy jeszcze kocyk i on właśnie też ma ten wzór w środku, a na zewnątrz jest taki, no nie wiem, beżowy, welurowy. Super. I ostatnią rzeczą jest, z tego co pamiętam, prześcieradełko, tak, dokładnie, też bambusowe. To wszystko jest naprawdę bardzo milusie i mięciusie. Tak nazywa się ta firma i właśnie uwielbiam dostawać od takich polskich firm informacje o tym, jak coś prać, bo ja swoje rzeczy ogólnie wrzucam obojętnie jak <laughs> i jak wyjdą, tak wyjdą, ale jeżeli chodzi o te dziecięce rzeczy, to no nie chciałabym ich zniszczyć w praniu, więc super przydaje się taka kartka z informacjami. Bimbamciu, ojej, ojej. <laughs> Dziękujemy Wam za oglądanie tego vloga. Mamy nadzieję, że się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Tak? Łapkę w górę. I do zobaczenia w następnym vlogu. Bye!